<laughs> Wiecie, która jest godzina? Wyszedłem sobie pojeździć trochę samochodem, podriftować po mieście. Całe miasto jest puste. Zobaczcie, jak pięknie pada. Coś pada. Wygląda, jakby to padał deszcz, bo na śnieg nie wygląda. Zaświecimy sobie światełko, jeszcze zobaczymy w świetle, jak to wygląda. O, idzie. Latarę taką festę kupiłem sobie. Zobaczcie, jakie światło daje. Możemy sobie oświetlić cały teren. <laughs> Nawet śnieg w tym świetle lepiej wygląda. Na ulicach jest pusto. No i jest ślisko, ale przez to, że jest pusto, to można było sobie spokojnie pojechać. <laughs> Dobra, słuchajcie. Jak mówiłem, jest po pierwszej, trzeba iść spać. Rano zobaczymy, ile napadało. O, dyskoteka jeszcze zrobimy. <laughs>